Witamy dzisiaj z przepięknego Parku Łazienkowskiego w Warszawie. Tutaj w restauracji Belvedere zaczynamy serię naszych Gault&Millau Tour tegorocznych. Jest to drugi sezon Gault&Millau Tour. Są to spotkania regionalne dla szefkuchni. Są to spotkania, dzięki którym szefowie się poznają, dzięki którym wymieniają się wiedzą. My wręczamy nagrody tym, których odkryliśmy jako talenty w tych regionach. Widzimy ich pokazy, poznajemy naszych partnerów, poznajemy naszych partnerów medialnych. To jest moment, w którym dużo dobrej energii miesza się razem pod jednym dachem. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim. Jest mi niezwykle miło powitać Państwa na spotkaniu rozpoczynającym drugą polską edycję Gault&Millau Tour. To jest właśnie miejsce, gdzie szefowie kuchni mogą pokazać, co umieją, mogą spotykać się z innymi najlepszymi, z nowymi, nadchodzącymi, powiedzmy, potęgami kulinarnymi z Polski i spoza. A więc jest to tak naprawdę brain drain albo brainstorming, można by powiedzieć, najlepszych szefów, którzy mogą wymienić następnie kontakty, pomysły, zapraszać siebie nawzajem, zapraszać też swoich ekip, bo to jest bardzo ważne, żeby dbać o rozwój nie tylko własny, ale też swoich ekip i to się dzieje. To się dzieje tu, teraz, w Polsce, po całej Polsce, a Gault&Millau właśnie to wspiera.
Nazywam się Urszula Czyżak, pracuję w Lawendowych Termach. Moją kuchnię, którą prowadzę, jest to kuchnia autorska. Dzisiaj na dzisiejsze spotkanie przygotowałam rubinię, czyli akację w cieście z ziołami. To zioło, które wybrałam, to arcydzięgiel, do tego blanszowany w miodzie z odrobiną poziomek.
Nazywam się Andrzej Polan, jestem od półtorej roku właścicielem małej restauracji na Mokotowie przy ulicy Belwederskiej, Mała Polana Smaków. I moje danie, które przygotowałem, danie, które teraz właśnie widzę, rozchodzi się dosyć błyskawicznie, to jest jesiotr. Jesiotr, który jest unoszony w śmietanie, dodatkowo syrop z pędów sosny, mnóstwo kwiatów polskich, od koniczyny, szałwi, poprzez kwiaty kopru, pyszna salsa z ogórka małosolnego z gorczycą. Danie bardzo delikatne, subtelne, uważam, że świetne na tak piękny dzień jak dzisiaj. Smacznego.
W tym roku otrzymał nagrodę Szef Roku. To świadczy o tym, że w dalszym ciągu trzeba się rozwijać i nie spoczywać na laurach. Gdzieś ten rozwój jest bardzo ważny. Zresztą nagrody w życiu zawodowym są ważne, ponieważ działają motywująco i popychają do ciągłej pracy i do ciągłego rozwoju.
Cześć, nazywam się Marcin Przybysz, jestem szefem kreatywnym restauracji Belvedere, w której dzisiaj odbywa się Gault&Millau on Tour, czyli event, na którym zostali wszyscy zaproszeni. Przygotowałem lekkie, takie właśnie wiosenne danie, które było na bazie dorsza marynowanego w szafranie, groszku, kwiatów bzu i niedojrzałej truskawki. Dostanę też dzisiaj nagrodę Młodego Talentu. No, mam nadzieję, że Zasłużyłem na nią, prawda? Bo że no, nie będzie to nagroda, którą zaprzepaszczę, bo jeszcze jestem młody, mam 28 lat i no fajnie, fajnie, fajnie otrzymywać takie nagrody.
Witam, nazywam się Martin Jiménez Castro. Prowadzę restaurację Salto w hotelu Rialto. Jest to fine dining. I dostałem dzisiaj nagrodę za szef jutra, który strasznie mi cieszy, bo to jest ciężka robota codziennie spróbować zaskoczyć gości, przygotować nowe połączenie. Używają cały czas świeżych produktów najlepszej jakości. Przygotowałem na pokaz dzisiaj danie skomponowane w czterech elementach, żeby miał mocny morski smak. I jest to tatar z krewety z Argentyny, do tego majonez ostrygowy, na wierzchu idą chipsy z ośmiornicy i przekrywane z galaretką z Malibu.